Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny filmik z haulem lumpeksowym. Tym razem mam rzeczy w różnych cenach, mam dwie sukienki po pięć złotych wycenione, a reszta jest na wagę. I zacznę od takiej przepięknej sukienki, która niestety jest niestety dla mojej siostry, bo w nią nie wejdę, ale bardzo chętnie bym taką sukienkę sama przygarnęła. Jest prześliczna moim zdaniem. Pokażę ją Wam bardziej z bliska. Wiecie co, to jest niby Primark tylko, ale ona jest tak śliczna i w ogóle nawet tak jak tutaj mam lampę, patrzę nawet pod światło, pod lampę, ona jakoś supernie przyśwituje, tak nie wiem, może jak tak na upartego, jak już jest całkiem przełożona, ale na pewno nie tak, że wymaga jeszcze jakichś dodatkowych halek i tak dalej, a nie ma podszewki, także bardzo, bardzo fajnie, że nie przyśwituje. No i moim zdaniem jest naprawdę prześliczna. Zapinana na guziczki, to jest hiszpanka, o to się zaczepiło, naprawdę piękna sukienka, taka typowa, typowa sukienka i naprawdę ma ładny odcień niebieskiego. Nie wiem, jak to wyjdzie na monitorach, jak to wyjdzie właśnie przy nagrywaniu też, ale to jest naprawdę taki niby niebieski, ale taki dosyć nietypowy odcień. Nie morski, taki dosyć nietypowy odcień, taki naprawdę ładny odcień niebieski, taki dosyć nietypowy odcień niebieskiego. Strasznie mi się ta sukienka podoba. I za tę sukienkę zapłaciłam trzynaście złotych, dokładnie dwanaście z groszami, dwanaście siedemdziesiąt coś z tego co pamiętam, bo staram się zapamiętywać ceny, ale naprawdę jest prześliczna moim zdaniem. No i szkoda, że nie jest na mnie dobra, ale później dalej już mam rzeczy też dla siebie. I tutaj tak, za trzy rzeczy tutaj zapłaciłam siedemnaście złotych, prawie osiemnaście i powiem Wam szczerze, że się zdziwiłam, bo myślałam, że będzie troszeczkę drożej, ale później zdałam sobie sprawę, że ja zawsze jak te rzeczy biorę, to ja je noszę z wieszakami i wieszaki oddaję później przy kasie, no bo akurat takie są zasady w tym lumpeksie, do którego ja chodzę, że się bierze rzecz z wieszakiem i wieszak oddaję przy kasie. I tak jak ja to trzymam właśnie z wieszakami, to mi się też dość ciężkie i tak to akurat było czterdzieści pięć złotych za kilogram, także niby niedużo, ale tak sobie myślę, o to, to jest dosyć ciężkawe, ale tak naprawdę to większość <laughs> ważą te wieszaki i zawsze jakoś tak nie mam tego wyczucia. I tak, to wzięłam dwie narzutki, jedna jest dla mojej siostry, a drugą wzięłam, drugą powiem Wam, że wzięłam, bo wzięłam, bo nie wiedziałam, którą wziąć dla mojej siostry. I tak stwierdziłam, że jak nie ona, to ja czy moja mama sobie weźmie tą drugą, bo na tą właśnie tak nie byłam pewna, czy jej się spodoba, a ta wiedziałam, że jest w jej kolorach, także jej się na pewno spodoba. I tak właśnie tą wzięłam. I tak jak ją pytałam, to tak, tą bierze, a ta zostaje. Właśnie nie wiem, czy sobie zostawi, czy ta mojej mamie. Ogólnie mi się podobają właśnie takie kwiatowe wzory. Także pokażę Wam ją na sobie, bo tutaj tą narzutkę to spokojnie mogę na siebie narzucić. I to jest, to jest nie wiem co, bo nie ma <laughs> żadnej metki. A nie, słuchajcie, ma metkę. A, i to jest Shein i to jest rozmiar trzydzieści sześć. Podobają mi się te kolorki, powiem Wam, takie bardzo, bardzo wiosenne. Ale to nie jest coś, co ja bym chciała mieć. No tak, zdecydowanie <laughs> dziwnie to wygląda z tymi rękawami z mojej sukienki. To raczej jest jakiś taki bardziej letni strój. O, tak. Już trochę lepiej, jak tych rękawów nie widać. No ale to jest taka, wiecie, typowa, typowa narzutka. Ona tak jak dla mnie tutaj widać, tak mniej więcej ona jest kawałeczek za kolano. Taki w sumie szlafroczek i właśnie taki ala szlafroczek moja siostra chciała to nosić właśnie z jakimś paskiem, także na pewno jej się sprawdzi. Ta druga, powiem Wam, że jest zdecydowanie bardziej już w moich kolorach.
I zaraz tą drugą też sobie przymierzymy, bo nie mierzy... Nie, mierzyłam, przepraszam. Chciałam powiedzieć, że nie mierzyłam. Mierzyłam tą bluzkę, <laughs> którą też Wam zaraz pokażę. A tak to resztę rzeczy nie mierzyłam. Że zacznę zaraz tutaj tą narzutkę. I właśnie nie wiem, czy sobie ją zostawię, czy dam mojej mamie. O, i tak ta wygląda. I znaczy, tu już <laughs> może ten rękaw, ale też zdecydowanie myślę, że takie rzeczy wyglądają lepiej do krótszego rękawka. No i tak ona wygląda. Bardzo, bardzo moje kolory, znaczy moje kolory. Lubię, lubię takie sukienki z reguły właśnie w tych odcieniach, także narzutka też może być. I też mam wrażenie, że ta nawet chyba lepiej by na mnie leżała niż tamta. Także tak ona wygląda. No i nie wiem właśnie wstawić sobie, czy dać mojej mamie. Nie wiem, moja mama mówi, że jak coś, to <laughs> może wziąć. I co teraz? Pokażę Wam te sukienki. I tutaj jest ta trzecia rzecz właśnie z tych, z tego zestawienia. I tak, ona nie ma w ogóle guzika z tyłu. Ma urwany guzik, no ale to nie jest problem, mogę sobie przyszyć taki mały guziczek, bo to już widziałam nawet w sklepie, że na tego guziczka nie ma. I to jest marka Kiehl's i rozmiar trzydzieści sześć. Także tak ona wygląda. Uwielbiam ten odcień zielonego, to jest taki szmaragdowy, można powiedzieć. Nawet teraz jak patrzę w podgląd, to o dziwo w podglądzie dobrze wygląda, a zawsze wiem, że zielenie jakoś moja kamera kiepsko łapie, a to jest właśnie taki, taki ciemnozielony, szmaragdowy kolor. Naprawdę ładna. I ja lubię te odkryte ramiona. Wiem, że to już nie jest modne, ale mi się podoba, ja tam będę nosiła dalej. Patrzę, czy ona ma podszewkę, bo nawet nie zwracam uwagi. Patrzę, że ona nie prześwituje, ale nie, nie ma podszewki, ale nie prześwituje, bo ja zwracam na to bardzo uwagę w sklepach i tylko jak coś prześwituje, to jak naprawdę mega, mega mi się podoba. Nie lubię jakiś taki jakiś halek zakładać i tak dalej pod spód. Także co, mierzymy tą sukienkę. No i jeszcze jak już zdjęłam tą narzutkę, to mi się przypomniało, że Wam podać, z czego ona jest. Ja tam to aż tak nie zwracam uwagi, ale wiem, że dużo osób zwraca uwagę na składy, więc, więc Wam mówię, co mi się udaje znaleźć w lumpeksie. I tak, ta narzutka jest w stu procentach z wiskozy, ta ciemniejsza, a ta jasna nawet nie ma sensu sprawdzać, bo to jest już, czujesz, to jest taki poliester, ale całkiem, całkiem przyjemny w dotyku, cieniutki, bardziej taki szyfonowy. Tak wygląda ta sukienka, że trochę się cofnę, żeby było bardziej mi widać. Teraz myślę, że tak, całą widać. Mi się strasznie podoba ze względu na kolor przede wszystkim, bo uwielbiam ten odcień zielonego, uwielbiam. Ona też będzie troszeczkę lepiej leżała, jak ten guziczek będzie z tyłu, to wszystko będzie tak trochę bardziej, o wiecie, trzymało się. I nie wiem, czy ja nie będę nosiła jednak z paskiem. Myślę, że może to wyglądać lepiej, bo tu jest tak, nie wiem, albo mi się tak wydaje. Jeszcze, jeszcze zobaczę, jeszcze pomyślę. Ogólnie strasznie mi się podoba. Mam nadzieję, że to nie będzie taki elektryzujący się materiał, bo to jest, to jest taki, taki śliski, satynowy, można powiedzieć, materiał, ale to jest coś sztucznego <laughs> zdecydowanie, ale wzięłam ze względu na kolor. To, nie wiem, w tym kolorze to ja mogę mieć nawet ubrania, wiecie, plastikowe <laughs> z worka, ale uwielbiam ten kolor, po prostu uwielbiam. Nie wiem, na ile mi pasuje, ale po prostu lubię, lubię ten kolor.
Tutaj pokażę Wam też, ale może najpierw tutaj ten top. I ten top jest marki Zara. Udało mi się trafić i on kosztował sześć pięćdziesiąt, to jeszcze pamiętam na wagę. To był ten najdroższy dzień, także za taki top w lumpku to mi się wydaje, że to jest dużo. <laughs> Ale mi się spodobał ten top. Może przesadzam, że dużo, ale wiecie, ja często kupuję sukienki po dwa złote, więc no to robi różnicę. Pokażę Wam go z bliska, a zaraz sobie go przymierzymy. Ja w ogóle mierzyłam go i powiem Wam, że myślałam, że to jest taka hiszpanka, a to tak nie bardzo leży jako hiszpanka. Chociaż to jest S K. Być może jak ja bym miała rozmiar mniejszy, to by tak, może by się wtedy ułożyła jako hiszpanka, chociaż nie wiem, czy to ma założenie być hiszpanką, chyba nie, tak mi się po prostu wydawało w sklepie. I tutaj ma taki troczek na środku i zaraz go przymierzę, ten top, tylko czy Wam może podam skład, jak jest, póki pamiętam. Materiał jest bardzo przyjemny w dotyku, ale to jest w stu procentach poliester, ale taki, wiecie, przyjemniejszy. Na pewno przyjemniejszy niż ta sukienka, aczkolwiek wiecie, ten kolor, tak jak mówię, ten kolor. To może być nawet worek, plastik, ale jak to ma ten kolor, to niestety, niestety zawsze się na ten kolor złapię, bo mi się strasznie podoba i nie ma go za dużo. Także mierzymy ten top, jakąkolwiek spódnicę założę, po prostu najważniejsze, żebyście zobaczyli ten top. No i tak wygląda ten top. Nigdy nie wiem tutaj właśnie z tymi <laughs> ściągaczami co robić. Nie wiem, czy jakoś tak to, czy... No dobra, niech będzie tak. No i, i to właśnie nie wiem tutaj, czy to ma być tak, bo ja szczerze mówiąc myślałam, że może być to hiszpanka, ale jak wezmę na dół, to to wszystko spada, także zdecydowanie nie. No i po prostu taki top, ale myślę, że jest całkiem okej. Co myślicie? Bez szału, szczerze <laughs> mówiąc. Ładniejsze rzeczy udawało mi się trafić, ale chyba i tak jest okej, także że sobie go zostawię. Sobie nawet nie pytam mojej siostry, czy by go chciała, no to raczej będzie na nią za duży. I kolejne rzeczy, które właśnie po pięć złotych, także wiecie, to sześć złotych, no sukienki po pięć złotych, no to musicie zrozumieć, że <laughs> uważam, że ten top był trochę za drogi jednak mimo wszystko. Bo człowiek się tak przyzwyczaja do takich rzeczy całkiem za grosze, mówię Wam, że, że później to czasami takie, tak dziwnie się wydają ceny. Także jedna z tych sukienek to jest Mohito w rozmiarze trzydzieści cztery, tak? Udało mi się trafić i Zara też jest trzydzieści cztery. W ten sposób zielona sukienka z Zary i taka w krateczkę z Mohito. Nie wiem, którą przymierzę najpierw. Może tą Zarę przymierzymy najpierw. To jest naprawdę dosyć porządny materiał, taki grubszy, podwójny, także nic tutaj nie będzie się odznaczało. No, oczywiście w Zarze zawsze tych kartek jest dużo, co to jest sto procent poliester ta sukienka, ale to już taki jest troszkę fajniejszy materiał. Wam pokażę z bliska, znaczy fajniejszy w dotyku niż tamta druga zielona. Aczkolwiek i tak tamta mi się <laughs> bardziej podoba. Ten też jest ładny zielony, ale tamten jest taki, wiecie, który mi się najbardziej podoba. Także przymierzymy teraz sobie tą sukienkę i później tamtą kratkę. No i tak wygląda ta zielona sukienka. Podoba mi się, chociaż tamta zielona mi się zdecydowanie bardziej podoba i tak. Myślę, że jest całkiem, całkiem okej. Fajna jest ta falbana tutaj. Dajcie znać, co myślicie o niej. A ja już przymierzę tą Mojito sukienkę w kratkę, która też mi się bardzo podoba. Taka prosta, zwykła sukienka na co dzień świetna. Także mierzymy teraz tą. No i tak wygląda ta sukienka. Naprawdę mi wpadła w oko od razu, chociaż jest szara, a ja za bardzo za szarym kolorem, przyznam Wam, się nie przepadam, ale tutaj w jej przypadku jakoś tak, nie wiem, spodobała mi się. Tutaj te rękawki nie byłam pewna, bo to jest dosyć ciasne, ale akurat jest w takim miejscu na moim ręku, że jest ok. Tylko nie wiem, właśnie, czy ma być w ten sposób, czy ma być bardziej tak. Nawet, nawet nie wiem, dajcie znać, jak to lepiej wygląda, ale chyba, chyba tak w dół jednak, mimo wszystko. Tutaj pokażę Wam ją też z tyłu. Taka naprawdę prosta sukienka na co dzień, ale też taka całkiem elegancka, myślę, że. No i to cały mój haul. Dajcie znać w komentarzach, co wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Oczywiście też pochwalcie się waszymi łupami. Dziękuję bardzo za oglądanie, no i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!